Jak tam, chłopie?
No co? Zapierdalam.
Jak tam robota idzie?
Idzie jak krew z dupy, nie?
To dobrze.
No, to nie wiem, czy tak dobrze.
Słuchaj, jak mi ogarniesz tutaj ten sad, to potem przyjdziesz tam, chłopie, do świniarni.
Czego ty chcesz ode mnie? No? A co ty myślisz, że ja tylko robotą żyję?
Zatrudniłem Jarosława i Donalda, chłopie.
No to nie chorają, chłopie. Ja nie będę za wszystkich robił.
Poporządzają maciorę.
No i gitara.
Później, później pokażesz im, jak się rozrzuca kiszonkę.
Tak, a ja jestem od wszystkiego. Co ja jestem, kurwa, maszyna jakaś?
Także roboty jest od groma.
No to ty się przebierz, chłopie, i działaj.
Rebeka tam z nimi robi, nie?
No to będzie mucenie, nie?
Także znając życie, to, to po robocie będą się jebać w baraku na pracowniku.
Ja nie jestem zainteresowany, człowieku, tym kaszalotem, nie?
Ale to cię niech nie interesuje.
No nie interesuje mnie to wcale. Sobie sam tam z nim te orgie uprawiaj.
To cię niech nie interesuje. Ty im tylko pokaż, jak tam robota ma wyglądać, żeby mi ładnie tam wszystko...
Robota ma wyglądać tak, że wszystko ma być poprzesłukiwane, posortowane.
Ro- Mają po prostu jebać.
No, no to tak.
Mają mi jebać, aż miło.
Tak jak ja w polu.
Robota ma iść.
No, no to idzie. Jak ciebie nie ma, kurwa.
Żadnej dyspensy. Żadnej dyspensy. Normalnie mają jebać przy robocie, aż, aż będzie furczało.
Sad cały wyharatany, chłopie.
A nie. To nie są wakacje.
Także wiesz, ja nie odpoczywam, nie?
Tu jest robota.
No, zobacz. Wszystko wycięte drzewo.
Dobra, słuchaj. Ja teraz, teraz biorę żuka, jadę do lasu.
Czego? No wiesz, zejdź mi z oczu, chłopie.
Soł, sołtys mnie, chłopie, ciągle telefonami wyzwania do mnie, że, że muszę mu, chłopie, dębów nawieźć.
No to ja tu mam. Przecież zrobiłem drzewa, zobacz.
Chcę nową chałupę budować.
No, no to niech buduje z tego, trochę przesuszy.
Córka za mąż wyszła, chłopie.
Będzie git haraszo, człowieku. Przyjedź tu i zabieraj to. Tu na przyczepkę jeszcze to weźmiemy.
Lecę.
Tu mam przyczepę, chłopie, wszystko jest.
Trzymaj się tutaj. Działaj sobie na spokojnie.
No, no na razie.